Stacja Pro Senior Oddział Warszawa.
Dzień dobry, Iwona Witkowska.
Dzień dobry, dzień dobry.
Moim przedmówcą jest pan Jacek Fedorowicz. Miło słyszeć pana. Teatr Collegium Nobilium tym spektaklem przywołuje widma Powstania Warszawskiego i daje głos tym, o których historia najgłośniej milczy, czyli cywilom, a nawet można powiedzieć dzieciom. Godzina Widmy. Czyje głosy usłyszymy w tym przedstawieniu?
To jest właściwie w tym wstępie zawarła pani sens przedstawienia, natomiast odpowiedź na pani pytanie jest dla mnie bardzo trudna, bo tu musimy się zdecydować, czy wymieniam obsadę aktorską, czy wspomnienia <laughs> autorów wspomnień.
Bardziej mi chodzi o ludzi, o wspomnienia, o czyje...
Więc największy udział chyba ma Miron Białoszewski, a potem tak na wagę biorąc, to chyba ja, bo <laughs> dużo gadam i bardzo dużo moich autentycznych przeżyć tutaj się znalazło.
Mhm. Ile pan miał lat, kiedy powstanie wybuchło?
Dokładnie 7 lat i 14 dni. Ta liczba jest w tekście, stąd tak precyzyjnie umiem ją od razu przytoczyć.
Mhm.
A poza tym jeszcze Maria Diatłowicka, Michał Gradowski, Łucja Kamińska, Liliana Kalinowska, Agnieszka Muszyńska i jeszcze kilka osób, które w różnych formach publikowały swoje wspomnienia z powstania. One stały się bazą do tekstów, które tu padają.
Mhm. Udało mi się rozszyfrować, że pan Michał Gradowski miał 12 lat, pseudonim Miś, batalion Sokół.
Ha!
Pani Wanda Szemplińska w tym momencie miała 12 lat i pan Olasa Andrzej 8 lat. Innych osób nie udało mi się, że tak powiem, rozszyfrować, ale
I tu bym panią serdecznie namawiał, żeby pani z tym się zwróciła do reżysera, pana Marcina Starosty, ponieważ on jakby to powiedzieć, on był absolutnie głównym obrabiaczem tych wszystkich tekstów i ja w zasadzie nie mam prawa mówić w jego
rozumiem.
Ej, ej, mama mówiła, że nie wolno przy oknie.
imieniu.
Mama mówiła, że mnie wolno.
Nie, mama nic takiego nie mówiła.
Bo tam leży jakiś pan.
Mama mówiła, że nie wolno tak leżeć i wymuszać.
Trzeba mu powiedzieć, żeby wstał.
Wstań, nie wymuszaj! Wstań!
Wstawaj no.
Co ja mówiłam o oknie, Michał?
No bo tam pan leży.
Chodźcie!
Jakie wspomnienia przedstawi pan w tym spektaklu?
No, <laughs> nie chciałbym uprzedzać faktu, ale wspomnienia banalne.
Uprzedzać.
Wspomnienia banalne, dlatego że tu tak mi się wydaje, jak wyczuwam sens tego spektaklu, to napięcie, atmosfera i groza sytuacji jest gdzieś podskórnie się przewijająca. Nie ma tutaj nagłych, efektownych krzyków, obrazów. To nawet zabawnie brzmi, jak powiem, że to jest przedstawienie poświęcone 80. rocznicy powstania, a ani razu nie pokazuje się na scenie żadna broń. I to jest chyba, no nie powiem, że zasadą tego przedstawienia, ale to jest kierunek, w jakim twórcy moim zdaniem bardzo słusznie poszli, dlatego że nie ma lub też za mało jest o cywilach, którzy bardzo cierpieli.
Co zostało z nami po Powstaniu Warszawskim? A co zostało z panem Jackiem po Powstaniu Warszawskim? Może takie nawet osobiste pytanie.
Już niewiele w tej chwili, 80 lat <laughs> po wszystkim. I temu troszkę też jest poświęcony ten spektakl, tak jak ja go odczytuję, właśnie rozmyślaniom na temat rozmyślań o historii. W jakim momencie to, co jest nagle bolesnym, tragicznym wspomnieniem, bo ja nie muszę pani zapewniać, że napatrzyłem się w czasie powstania, różne rzeczy widziałem i mając 7 lat i będąc dzieckiem, no troszkę może nad wiek rozwiniętym, to trudno, żebym nie pamiętał, ale po jakim czasie świeże przeżyte powoli przechodzi w bitwę pod Grunwaldem, Ja mówię w tej chwili, bo gdzieś na przykład z bitwy pod Grunwaldem może nie, ale z Bolesława Chrobrego już możemy sobie swobodnie żartować, możemy sobie robić jakieś...
Takie rzeczy trudno zapomnieć, to prawda. Przenośnie.
Zresztą nie, no nawet już z potopu szwedzkiego żartujemy. Niedawno było coś takiego w telewizji, taki serial. Bardzo śmieszny, podobno ja nie miałem czasu tego oglądać. Więc kiedy te wspomnienia stają się jakąś taką raną zabliźnioną i jak głęboko ciągle w nas tkwią? To są pytania, na które staramy się na żywo w praktyce odpowiadać.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
8, 9, 10, 11, 12.
Ja pamiętam inne liczenie do 6 tylko, bo oni liczą od momentu oderwania się bomby od nurkującego samolotu do chwili, kiedy bomba walnie w ziemię. I wtedy ulga, jeżeli doliczyli do 12, to znaczy, że był niewypał. Ja pamiętam inną straszliwą broń, nazywaliśmy to szafa albo krowa. Jako dziecko wyobrażałem sobie, że najpierw słychać 6 nakręceń jakiegoś gigantycznego mechanizmu. To jest taki dźwięk, który do końca życia będę pamiętał, może nie potrafię go dokładnie powtórzyć, ale to było coś w rodzaju takiego.
Stacja Pro Senior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie. Jesteśmy na YouTube i Spotify. Włącz się, słuchaj, oglądaj, twórz z nami społeczność.